Dzień dobry. Zapraszam Was do wysłuchania kolejnej bajki. Świat bajek przeniosą Was nieco starsi koledzy. Chcemy zachęcić Was do czytania książek, by nowo przeczytane historie zapadły Wam w pamięci i przekonać do tego, że czytanie jest przyjemne. Książka to najpiękniejsza zabawa, jaką ludzkość sobie wymyśliła. Życzę Wam ciekawych przygód w świecie książek. Niech ten świat rozwija Waszą wyobraźnię, ciekawość i umiejętności. Teraz zaproponuję Wam kilka pozycji książkowych, a tych na półkach jest całe mnóstwo. Do każdego znajdzie się coś ciekawego. I oto kilka propozycji, jakie ciekawe książki są. Zobaczcie, można tutaj sobie przesuwać, odkrywać ciekawe historie. Następna książka podświetlana. Zobaczcie, jak ciekawie można sobie podglądać, zobaczyć, co się dzieje w tych książkach. Można też się nauczyć zegara przy okazji i sobie czytać ciekawą książkę. Tu mamy za to odkrywcze. Odkrywamy kartki i znowu się dowiadujemy czegokolwiek. A tu, proszę, zobaczcie, jaka ciekawa książeczka. Jak wydają dźwięki, które zwierzęta. Słyszycie? Albo takie zwierzątko na przykład. A tutaj możemy sobie powędrować paluszkiem i zobaczyć, jaka historia się dzieje. Zobaczycie? Widzicie? Proszę, zapraszam Was. Zobaczcie, tu jest miś Tuliś, Was przytuli. Możecie przychodzić i tyle sobie wyszukać propozycji. Każdy dla siebie coś znajdzie. Każda książka jest tak interesujący sposób napisana, że zobaczcie. Zapewniam Was, że warto przyjść do biblioteki i wypożyczyć książkę. A teraz wysłuchajcie kolejnej bajki. Do zobaczenia. Pa, pa!
Święta misia Tulisia. Nareszcie Wigilia, zawołał misiu Tuliś i pobiegł po śniegu najszybciej, jak tylko potrafił. Chciał w pełni wykorzystać każdą chwilę. Tuliś miał tyle przytuleń do podarowania, że kilka rozdał drzewom, ale żeby nie wiem jak dużo i mocno się przytulał, to ciągle miał ich jeszcze dużo do podarowania. Czy może ktoś chciałby gwiazdkowego przytulenia? Zawołał Tuliś. Usłyszał tylko, jak echo jego słów odbija się od drzew. Nagle pac, śnieżynka.
Wesołych świąt, misiu! Roześmiali się jego przyjaciele i zanim Tuliś zdołał coś powiedzieć, pac, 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 ze wszystkich stron przyleciały śnieżynki. Ha, ha, wyglądam jak bałwanek, powiedział misiu Tuliś. A gdybyśmy powiesili na tobie bombki, to wyglądałeś byś jak ośnieżona świąteczna choinka, powiedziała owieczka. No to co robimy? Zapytał królik. Śnieżki, lepimy bałwanka, czy robimy z misia Tulisia choinkę? Najpierw z bałwanek, powiedział misiu Tuliś. Pełnymi garściami zabrał się za lepienie śniegu i utoczył ogromną śnieżną kulę, ale im bardziej ją toczył, tym bardziej znikali jego przyjaciele. No i gotowe, wyspał Tuliś i podarował swojemu nowemu przyjacielowi bałwankowego przytulenia. Dziękujemy, powiedział bałwanek. O, ty umiesz mówić? Tak, umiemy, zawołali jego przyjaciele. Misiu krzyknął i o mało nie upadł. Wszyscy przestali się śmiać, gdy usłyszeli dziwne dzwoneczki. Dzyn, dzyn, na pomoc! To chyba z tamtych drzew, powiedziała owieczka, więc poszli zobaczyć, co też tam znajdą. Na szczycie pagórka był mały renifer, który zwisał głową w dół z przewróconego drzewa. Miał bardzo świecący nos, który dzwonił, kiedy renifer się uśmiechał. Na imię miał Rudy i piękną opowieść do opowiedzenia o lataniu, gubieniu się w lesie i o magii Bożego Narodzenia. Owieczka nadal chciała ubrać choinkę. Pokazała przewrócone drzewo, ale jest za duże, żeby wstawić je do domu. Westchnął Tuliś. Nos Rudiego zadzwonił i zaświecił trochę jaśniej. Mogę wam pomóc. Chodźcie, śmigniemy w dół. Jesteś pewny, że nic się nie stanie? Zapytał miś.
Juhu! Zawołał Rudi. To cud Bożego Narodzenia, zawołała owieczka. Bach! Ojejku, powiedział Tuliś, choinka się trochę połamała. Nos Rudiego znów zadzwonił. Przy odrobinie magii Bożego Narodzenia powiedział, zrobimy naszą własną choinkę. I zrobili, a ich choinka wyglądała tak, aż tu wszyscy upadli i zamiast choinki zrobili aniołki na śniegu. Wtedy zamigotał pierwsza gwiazdka i przypomniała Rudiemu, że już powinien być w drodze, bo musi pomóc komuś bardzo ważnemu. Ale spotkamy się jeszcze, prawda? Zapytał mi smutno Tuliś. Oczywiście, odpowiedział Rudi. Pomacham wam, jak będę przelatywać dziś wieczorem i w każdą następną Wigilię. Więc kiedy Tuliś z przyjaciółmi dotarli do domu, tuż przed pójściem spać przytulili się do siebie i popatrzyli w niebo, szukając Rudiego. Wesołych świąt, Rudi, zawołał miś. Wesołych świąt dla wszystkich.